Dzisiaj moje oczy zabijają wszystko, na co się spojrzę. Na przykład ta krówka od razu ginie i te kurczaki też. Wszystko, na co tylko spojrzą się moje oczy, umiera. A czekajcie, jak ja bym się spojrzał na Luczka, ciekawe, czy on też by umarł. To by było takie dobre, ale patrzcie, on ma tutaj nowego pieska, ale on jest słodziutki. Pogłaskałbym go, tylko zaraz zabiłem go, bo moje oczy zabijają dosłownie wszystko.
Czekaj chwileczkę, Pimpek, czy ty właśnie teraz zabiłeś mojego pieska? Jak mogłeś? Myślałem, że jesteśmy kolegami.
Ale ja nie zrobiłem tego specjalnie! Po prostu moje oczy zabijają wszystko, na co się spojrzę i przez przypadek spojrzałem się na twojego pieska.
Niezła bajka, coś takiego nie istnieje. Za karę ja zabiję ciebie.
Czekaj, Luczek, nie możesz do mnie podchodzić, bo jeżeli ja spojrzę się na ciebie, to ty też umrzesz!
Ty pewnie się boisz, bo ja mam żelazną zbroję i cię zabiję, a ty od razu jesteś bezbronny. Chodź tutaj!
Nie, Luczek do mnie idzie i faktycznie chce mnie zniszczyć. W takim razie sorry, ale a masz!
A!
Muszę cię rozwalić. Mój wzrok rozwalił Luczka od razu!
Ała, ty oszukujesz! Jakim cudem ty mnie tak szybko zabiłeś? Ja mam żelazne uzbrojenie!
No bo mówię ci, że mój wzrok zabija wszystko.
O.
Na przykład zobacz, podejdę teraz do twojej farmy owieczek i patrz, każda owieczka została zniszczona przez moje oczy.
O. O! Dobra, wierzę ci, Pimpek, naprawdę, ale czy ty nie możesz po prostu zamknąć swoich oczu? Zobacz, ja cię nie widzę w ogóle. Halo, czy ty jesteś gdzieś tutaj? Chwileczkę, chyba w ciebie wszedłem.
Nie, Luczek, ty teraz wchodzisz w swój domek, ale ja nie mogę zamknąć moich oczu, bo one są takie mega otwarte. To nie jest takie proste, ale w sumie, skoro ja mogę zniszczyć wszystko wzrokiem, to teraz popatrzę się na domek Luczka i on cały teraz zniknął przez to, że się na niego spojrzałem, a Luczek ma cały czas zamknięte oczy.
Słyszałem, że coś się rozwaliło. Tylko wiesz co, Pimpek, ja teraz idę sobie do mojego domku.
O, ale Luczek nie wie o tym, że jego domek nie istnieje.
Ta.
Ja zniszczyłem go wzrokiem. Dobra, tylko nie otwieraj teraz swoich oczu, okej?
Tutaj gdzieś miałem moje łóżeczko, ale chwilę, nie mogę w nie trafić. Otworzyłem oczy i nie, tutaj nic nie ma. Ty oszalałeś, ja nie chcę w ogóle cię znać. Uciekam do tej wioski, tam będę bezpieczny.
Poczekaj na mnie! To, że mój wzrok zabija, to nie oznacza, że jestem taki zły. Patrz, teraz się przywitam z wieśniakami. Cześć, wieśniaku. Ej, zaraz ja zabijam każdego wieśniaka, do którego podchodzę. Chodźcie tutaj. Zabijanie moim wzrokiem jest najlepsze na świecie. O, i Luczek, ty też tu jesteś, widzę cię.
Ja naprawdę muszę coś wykombinować, bo ty naprawdę zaraz nie będzie nikogo w tej wiosce.
Wow, to jest takie fajne i szczerze, te dwa domki wieśniaków też mnie wkurzyły, ale wystarczy, że się na nie spojrzę bardzo mocno i one się usunęły. Zabiłem te dwa domki wieśniaków, ale nie widzę nigdzie Luczka. Gdzie on tutaj jest? O, co ty tu budujesz?
Ty się lepiej na mnie nie patrz, bo nie chcę mieć w ogóle kontaktu z tobą. I wiesz co, ja teraz zbuduję moich ochroniarzy, którzy cię pokonają. Pom, golemy Brońcie mnie!
Widzieliście to? Ten golem pojawił się na sekundę, ale ja go od razu zabiłem moim wzrokiem. A Luczek nic nie widzi, bo zamknął oczy. Chyba się mnie boi.
I co, Pimpek, zginąłeś? Ten golem cię pewnie pokonał, nie możesz wszystkich zabijać i wiesz co, zrobię jeszcze jednego.
Luczek jest tak głupiutki. On naprawdę myśli, że taki jeden żelazny golem mnie pokona, ale zaraz, dlaczego on ma ich tutaj aż tak dużo?
Teraz na pewno wszyscy cię pokonamy, dam ich tyle, że ta armia na pewno cię powstrzyma, już nie będziesz taki silny.
To naprawdę może być dla mnie problem. Chociaż skoro mój wzrok zabijał wszystko od razu, to te golemy nawet nie mają sekundy, żeby mnie zaatakować. Ja się po prostu na nich spoglądam i zabijam od razu. <laughs> Haha, jakie to jest banalne, Luczek, nie zabijesz mnie, chodź tutaj.
A właśnie, że cię pokonam, <laughs> ha, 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 bo teraz padłeś do mojej pułapki. Wiesz co, zamknę cię, Pimpek, tutaj będziesz bezpieczny.
Czekaj, jak to do pułapki? Luczek mnie tutaj zamknął i ja teraz nie wyjdę stąd, bo nie mam wystarczająco bloków, tylko że on nie wie, że ja, jeżeli będę się patrzeć na ten obsydian, to moje oczy powinny go rozwalić, tak! I co teraz, Luczek? Próbowałeś mnie zamknąć w pułapce, ale to nie jest takie proste. Mojego wzroku nie da się pokonać.
Nie zabijaj mnie, ja mam totem nieśmiertelności, a na dodatek taką tarczę, teraz twój wzrok mnie nie pokona.
Myślisz, że to faktycznie cokolwiek ci pomoże?
O.
No dobra, sprawdźmy to. Przekierowuję mój wzrok na Luczka i on od razu zginął. Jego totem ani tarcza nic mu nie dała. Chyba mojego wzroku nie da się pokonać i jestem najsilniejszym człowiekiem na świecie.
<laughs> Ty jesteś najgorszy, Pimpek. Myślałem, że się jakoś dogadamy, ale nie, ty jesteś naprawdę bardzo zły i wykorzystujesz ten wzrok. Wracam do twojego domku, bo ja mojego już nie mam. <laughs>
Nie chciałem, żeby Luczek był aż taki smutny. Chyba ten wzrok to lekka przesada. Może powiem mu, że nie będę już korzystać z tego zabójczego wzroku, ale chwileczkę, koło mojego domku tam jest mnóstwo potworów!
Nie, pomocy, Pimpek, może teraz chociaż mi jakoś pomożesz. Tu jest mnóstwo zombiaków i szkieletów, one chcą mnie dopaść.
Widzę to, ale spokojnie, mój wzrok ich wszystkich pokona. Ja niestety nie mam żadnych narzędzi, żeby ich rozwalić. Za to mój wzrok jest wystarczający. Chodźcie tutaj, zombiaki, szkielety, a nawet creepery. Już wszystkie was rozwalam. Mały zombiak też cię niszczę. Chodźcie tu wszyscy. Poza karę, że chcieliście zaatakować mojego kolegę. Ej, w sumie ten wzrok nie jest aż taki zły. On pomógł mi i dzięki temu, a masz, a masz, zabijam wszystkie złe potwory i uratowałem Luczka.
Ty chcesz mnie też pokonać, zostaw mnie, Pimpek, ty albo w sumie nie jesteś taki zły, bo oczyściłeś ten domek. Może my jesteśmy szczerze kolegami.
No mówiłem ci, Luczek, ja tak naprawdę nie jestem taki zły. Widzisz, że zabijam wszystkie potwory. Spokojnie, ten pająk też już przestał ciebie gonić i wiesz co ci powiem, że ja tak Naprawdę nie chcę już mieć tego wzroku, tylko masz jakiś pomysł, jak moglibyśmy go usunąć?
O. Weź może spróbuj założyć tą dynię tak samo jak ja, wtedy nic nie będziesz widział.
No nie wiem, czy to tak zadziała, ale racja, jak ja teraz założę tą dynię na swoją głowę, to zobaczcie, o, jestem taki straszny.
O. U.
I czy mój wzrok faktycznie nie będzie zabijać? Chodź tutaj, świnko, Luczek, to chyba tak nie działa.
Ty je chyba nie zabijasz, albo nie zabijasz, ale spokojnie, mam jeszcze takie okulary, zobacz, jak one wyglądają. Idealnie na nasze oczy, tylko troszeczkę mi je nie zasłaniają. Dobra, spróbuj teraz to założyć.
Jakie okulary to w ogóle jest w Minecrafcie? No dobra, sprawdźmy, ale to jest śmieszne i nawet nie zmieniło to mojej wizji. Chodź tutaj, świnko, ej, to chyba nie zabija, nie, to i tak zabija wszystko po kolei.
Aha. To mamy mega duży problem, ale wiesz co, ja mam jeszcze jeden pomysł, a co gdybym pomniejszył się? Zobacz, jaki teraz jestem mały, na pewno teraz mnie nie pokonasz.
Czekaj, może się na ciebie spojrzę, ale faktycznie, jaką ty jesteś malutką mróweczką.
Hehehe.
Tylko wiesz, że wystarczy, że się na ciebie spojrzę i ty umierasz.
A!
To nic nie dało, że jesteś taki malutki.
W takim razie musimy wykorzystać ten twój zabójczy wzrok jak najlepiej. I zobacz, patrz, co teraz zbuduję. Bardzo ciężkiego potwora, którego możemy pokonać razem. Ale ty to musisz zrobić twoim wzrokiem. Proszę, pokonaj, to jest Wither!
Luczek, co ty właśnie zrobiłeś? Ty wiesz, że ja tego bossa na pewno od razu nie rozwalę. On nawet się teraz ładuje i zacznie we mnie uderzać. Nie, chodź tutaj, Witherze. Ja muszę cię rozwalić. A co jeżeli moje oczy nie zadziałają? Chodź tutaj, patrzę się na ciebie i... O, on umarł sekundkę, tylko musiałem do niego podejść.
To było zbyt mocne, nie wierzę, że udało ci się pokonać tak szybko tego bossa, ale czekaj, może w takim razie zróbmy ich więcej, zobaczymy, jak teraz sobie poradzisz.
Ja bym tego nie testował, co jeżeli mój wzrok jednak nie zadziała?
Woohoo!
Ej, czekaj, ja go zabiłem nawet przed tym, jak on się tutaj pokazał. A Luczek zaczyna respić kolejnego, czy ty oszalałeś?
Po prostu chcę ich dać jak najwięcej. Dawaj, jeżeli będzie ich 10, to jestem ciekawy, jak szybko je pokonasz.
Nie, dobra, ja je rozwalę w sekundę, bo one w sumie zadają mnóstwo życia.
Woohoo!
A masz, Witherze, jeden mi odleciał, ale te zginą od razu, zanim się w ogóle narodziły. Przecież normalnie w Minecrafcie nie da się tak zrobić. Widzisz, mój wzrok jest najlepszy.
Skoro to jest takie proste, to ja mam pomysł. Dawaj, pójdziemy teraz do Endu pokonać smoka. Musimy pójść tylko za tymi oczkami i za chwilę zobaczymy, czy się uda go pokonać.
Ale Luczek, my nie mamy żadnego uzbrojenia.
Hehehe.
Ja mam tylko mięsko świnek, to na pewno nam się nie uda.
Nie przesadzaj, ty pewnie zabijesz tego smoka normalnie w sekundę. Dawaj, wskakujemy do tego portalu, bo nie ma na co czekać.
Pokonanie tego smoka to nie to samo, co rozwalenie Withera. Co jak mi się go nie uda zniszczyć? Endermany może rozwalam w sekundę, chociaż one też, ała, ała, zadają mi obrażenia. Muszę chyba po prostu patrzeć im się na nogi i wtedy nic mi nie robią.
A na smoka to musimy poczekać, żeby zbliżył się, wtedy go na pewno pokonasz.
Właśnie, smoku, chwila, widzę go tam w oddali, a masz, patrzę się na niego, ale on jest zbyt daleko. Wystarczy, że zacznie lecieć Odrobinę niżej i na pewno go rozwalę. Patrz, już się zniża.
O!
Teraz moje oczy zabiły go w sekundę. Widziałeś, co się stało z tym smokiem? Ja nawet nie musiałem go dotknąć. Po prostu do niego podszedłem i on od razu umarł. Czy to oznacza, że jestem nieśmiertelny?
Ja chyba wiem, jak można pokonać ten wzrok. Czy mógłbyś się spojrzeć na ten obrazek?
Jaki obrazek? Ej, czy mi się wydaje? To mi przypomina lustro, a skoro ja widzę moje oczy, to to oznacza, że teraz zginę!
Udało mi się pokonać Pimpka jego własnym odbiciem i jego oczy same go zabiły.